Zakończyliśmy okres Bożego Narodzenia uroczystością Chrztu Pańskiego. Tego dnia wspominaliśmy także nasz chrzest. Zarówno chrzest Pana Jezusa, jak i nasz to pewien początek. Początek misji zbawczej Jezusa i naszej osobistej przygody z Panem Jezusem, naszej misji życia, jaką jest bycie chrześcijaninem. Dzisiejsza Ewangelia o uzdrowieniach, między innymi o uzdrowieniu teściowej Piotra, także o innych uzdrowieniach chorych, pokazuje nam, że bycie z Jezusem to nie tylko jakieś wzniosłe słowa, to nie, nie tylko jakieś nadzwyczajne przemyślenia, to nie tylko jakieś wielkie akcje apostolskie, ale to przede wszystkim zaproszenie Pana Jezusa do naszej codzienności, do sytuacji różnych, tych radosnych, ale i tych też bardzo bolesnych, kiedy chorują nasi najbliżsi, kiedy doświadczamy bezradności w byciu obok nich, kiedy kończą się możliwości ludzkie, a, a, a zostaje po prostu to trudne oczekiwanie na to, co będzie dalej. I wtedy, kiedy doświadczamy bezradności, która nas no, bardzo osłabia, wtedy też jesteśmy zaproszeni do tego, żeby Jezus był obecny w naszym życiu. Zobaczmy, w dzisiejszej Ewangelii Jezus wchodzi do domu Piotra, w jego rzeczywistość domową, uzdrawia jego teściową, a ona potem usługuje im. Zobaczmy, co się dzieje, kiedy Jezus opuszcza dom Piotra. Ludzie wynoszą na ulicę swoich chorych i kładą na drodze, przynoszą na drogę, gdzie Jezus przechodzi. Czego nas uczy ta dzisiejsza Ewangelia? Przede wszystkim tego, że to, co jest w naszym życiu bolesne, trudne, to, co nas przytłacza, to, co wywołuje w nas bezradność, to nie jest przeszkoda w naszej misji i naszym byciu z Jezusem, ale to jest droga. My w naszym, naszą misję chrześcijanina przeżywamy z innymi, we wspólnocie, z naszymi najbliższymi, również z tymi, którzy, którzy są słabi, których, którzy chorują, I, i nasze, nasza postawa, nasze chrześcijaństwo również w tych sytuacjach właśnie dojrzewa. Patrzmy na tą Ewangelię jako na zaproszenie właśnie Pana Jezusa do tego, co jest nam bliskie, do naszej szarej tak zwanej codzienności. I prośmy, żeby, żebyśmy potrafili, żeby stawać w prawdzie przed Panem Jezusem i odkrywać to, co jest w nas chore, trudne, co jest w nas też takie zakamuflowane, żeby światło Bożej Ewangelii, żeby dobra nowina, którą Jezus przynosi na świat, żeby powodowała to, że nasza codzienność rozświetli się światłem Jezusa i że będzie, będzie to przemieniało nasze serce i tych, którzy są blisko nas. Święty Wincenty Pallotti, który chodził do szpitali, chodził do, towarzyszył ludziom chorym, niech wyprasza nam potrzebne łaski. Święty Wincenty Pallotti, módl się za nami.